O połowę mniej towarów. Rosja o duszeniu Kaliningradu. Rosja o duszeniu ekonomicznym Kaliningradu. Nawet o połowę mniej towarów. Dostawy z Rosji do obwodu kaliningradzkiego mogą spaść czterokrotnie, a lista towarów może zmniejszyć się o połowę, szacuje były wiceprezes Kaliningradzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej Dmitrij Czemakin. Wstępne prognozy pojawiły się po zablokowaniu korytarza łączącego Rosję z obwodem kaliningradzkim przez Litwę. Bez wsparcia finansowego ceny towarów importowanych dla konsumentów mogą być bardzo wysokie, uważa regionalna rzeczniczka organizacji biznesowych Swietłana Niżegorodowa. Zdaniem gubernatora obwodu kaliningradzkiego Antona Alichanowa w związku z zakazem obowiązującym od siedemnastego czerwca, około czterdzieści do pięćdziesięciu procent ładunków nie dotrze do obwodu. Według niego może to doprowadzić do uduszenia regionu pod względem ekonomicznym. Były wiceprezes Kaliningradzkiej Izby Przemysłowo-Handlowej Dmitrij Czemakin cytowany przez rosyjskie R I A Nowosti powiadomił, że firmy przygotowały się wcześniej na blokadę, więc spodziewają się uniknięcia skrajnie negatywnych scenariuszy. Jednak jak oszacował, w związku z blokadą dostawy z Rosji zmniejszą się czterokrotnie. Wzmożony transport przez morze. Jak informuje R I A Nowosti, Rosja planuje postawić na transport przez morze. Na ten moment na trasie z portu Ust-Ługa działają cztery promy. We wrześniu pojawić ma się kolejny promila. Według portalu, przy całkowitej blokadzie transportowej do obwodu kaliningradzkiego, potrzeba będzie około dwudziestu promów. Gubernator obwodu kaliningradzkiego Anton Alichanow zapowiedział, że rozwój infrastruktury potrzebnej, by uzupełnić braki w dostawach, będzie kosztował około dziesięć miliardów rubli, około osiemdziesiąt milionów złotych. Od początku kryzysu wiele firm zaczęło przechodzić na transport promami, zdając sobie sprawę, że prędzej czy później Litwa zamknie granice. Jeśli morze pozostanie jedyną możliwością tranzytu, potrzebne będą dotacje z Centrum Federalnego, powiedziała regionalna rzeczniczka organizacji biznesowych Swietłana Niżegorodowa. Według Niżgorodowej bez wsparcia finansowego ceny towarów importowanych dla konsumentów będą bardzo wysokie. Rosja domaga się zniesienia zakazu M S Z Rosji po wprowadzeniu zakazu zażądało natychmiastowego zniesienia wrogich restrykcji. Rosyjscy politycy w przestrzeni medialnej zapowiadali działania odwetowe, gdy ograniczenia nie zostaną wycofane. Niech spojrzą na Ukrainę i pomyślą, jakie inne metody odpowiedzi mogą być z naszej strony, powiedział Siergiej Cekow, senator Rady Federacji do spraw Krymu, cytowany przez R I A Nowosti.
Przedstawiciele Litwy powiadomili, że blokada przewozu niektórych towarów do obwodu kaliningradzkiego jest skutkiem sankcji nałożonych przez Unię Europejską na Rosję, a nie decyzją władz w Wilnie. Wśród towarów objętych ograniczeniami znalazły się materiały budowlane, cement i wyroby metalowe.